A dzisiaj Państwa gościem Radia 5 pani Bożena Kamińska, dyrektor artystyczny Festiwalu Muszelki Wigier, dyrektor Młodzieżowego Domu Kultury w Suwałkach. Dzień dobry, witam Panią serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia 5.
To właśnie w tym tygodniu Suwałki będą najbardziej roztańczonym, rozśpiewanym miastem w Polsce. No proszę, ale ten czas leci. To już 11. edycja Międzynarodowego Festiwalu Piosenki i Tańca Muszelki Wigier. Zaczynamy właśnie teraz.
Tak, zaczęliśmy nawet już wczoraj, bo pierwsze warsztaty w kategorii gospel rozpoczęły się już wczoraj i rozbrzmiewa gospel na terenie Galerii Plaza Suwałki. Tam mają swoje warsztaty, które potrwają do jutra. A dzisiaj zaczynamy warsztaty w kategorii taniec, w kategorii śpiew na terenie całego naszego miasta, na hali Osir, w Młodzieżowym Domu Kultury, więc będzie bardzo tanecznie i będzie bardzo śpiewnie.
Około 900, można nawet powiedzieć, około 1000 osób z kilku krajów. Czy kiedy pani zaczynała organizować festiwal, wyobrażała pani sobie, że to będzie takie wydarzenie?
Nie, nie, na pewno jeżeli się zaczyna, to się nie myśli może, że to urośnie do takiego wydarzenia, aczkolwiek oczywiście z roku na rok się dąży do tego, żeby ten poziom był wyższy, żeby ta atrakcyjność tego festiwalu również była bardzo wysoka, bo to powoduje, że ci uczestnicy no, niemalże z całej Europy zjeżdżają się do nas już teraz.
W tym roku festiwal rekordowy, liczby nie kłamią.
Liczby nie kłamią, oczywiście ponad 900 uczestników, dobijamy, że tak powiem, do tego 1000. Rekordowa też ilość państw, które uczestniczą, bo to jest 9 krajów, oczywiście Polska, Litwa, Łotwa, Estonia, Ukraina, Białoruś, Rosja, Szwedzi i Bułgarzy.
Szwedzi? Jak udało się zaprosić Szwedów?
No to jest tak, że to na sukces tego festiwalu pracuje wiele osób, wiele instytucji. No ja uważam, że to jest naprawdę wspólny sukces tego środowiska, samorządu, wielu instytucji, ludzi, którzy nie tylko funkcjonują w samych Suwałkach, ale również i w Warszawie, za granicą. Są takimi dobrymi ambasadorami tego przedsięwzięcia i oczywiście zapraszają, promują ten festiwal tam za granicą i stąd się pojawiają ci uczestnicy.